Idea tego treningu, Rafał, jak stan toru?
Idea dzisiaj jest taka, aby pojeździć, przewietrzyć się bez specjalnie szaleństwa. Tor nie jest idealny i wszyscy dobrze o tym wiedzą. Każdy ma dzisiaj pojeździć, przewietrzyć się, pobawić motocyklem i tyle. Na pewno będzie to jakiś pożyteczny trening dla nas, a przede wszystkim na pewno dla kondycji toru jest to nieoceniona sprawa.
Powiedz, co ze sparingami, ze startem sezonu? Chyba nie ma.
Sparingów tych nie będzie, jak się okazuje. Będziemy jutro mieli kolejny trening w Zielonej Górze, już taki, myślę, poważny tor będzie już na tyle dobry, żebyśmy mogli już pierwsze ściganie zorganizować. I w niedzielę jedziemy w zawody drużynowe. Falubaz pierwszy, powiedzmy, pierwszy zespół przeciwko Falubaz 2, nazwijmy to, gdzie wystąpią goście. Na tą chwilę potwierdzonych mamy trzech zawodników. Będzie to Grzesiu Zengota, Grzesiu Walasek oraz Rafał Okoniewski. Być może jeszcze ktoś z Polski do tego składu dojdzie, ale myślę, że z naszych zasobów, z naszych zawodników drugi skład z tymi zawodnikami, których wymieniłem, zmontujemy bez problemu.
Ale w mięśnia jak do rąk nie czułem, to już poczułem na końcu.
Czego ty mnie zawsze
Tam wjechałem.
No ja sobie lubię popatrzeć, jak
W ogóle prostowałem.
Patryk, chciałam spytać o wrażenia z tego pierwszego wyjazdu na nasz tor. Jaki on jest, jak się jeździ?
No, wydawał się bynajmniej gorszy, ale wizualnie oczywiście, ale pokazaliśmy bynajmniej, że da się ujechać.
Które trzeba bardzo uważać, ponieważ jest dość przyczepnie.
Jak ty się czujesz, bo już od wtorku jeździłeś w Gnieźnie. Czujesz się już pewnie na motocyklu?
No, pewności to jeszcze nie mam, nawet w środku sezonu, co do opanowania motoru, ale z biegiem treningów jest coraz lepiej.
Ile potrzebujesz czasu, żeby poczuć już się tak jak w zeszłym sezonie na pewności?
No na pewno jeszcze kilka treningów się przyda, bo jeździliśmy na razie tylko w Gnieźnie, gdzie tor był naprawdę twardy. Dzisiaj jest w ogóle całkiem odmiennie, gdzie to jest naprawdę bardzo przyczepnie i jest nierówno. Dlatego wydaje mi się, że mówię, kilka treningów, pojeździć na różnych nawierzchniach i będzie ok.